Nie śmiej się jak głupi do sera, jest takie powiedzenie, ale niektórzy producenci śmieją się z nas, bo robią różne dziwne rzeczy, które wyglądają jak ser, ale tak naprawdę serem nie są. Nie wierzycie? Zobaczcie. To jest na przykład przekąska serowa, tak to wygląda. Wygląda jak takie kawałki sera wędzonego, ale na drugim miejscu w składzie w tym produkcie jest woda. Kto widział, żeby do sera dolewać wodę? Do tego mamy sole emulgujące, fosforany E czterysta pięćdziesiąt dwa, E trzysta trzydzieści dziewięć, mleko w proszku, aromaty i naprawdę nie jest to ser, jest to produkt seropodobny, wysoko przetworzony. Dalej, mamy tutaj takie plastry twarogowe, ser twarogowy i y, tu mamy twarogu sześćdziesiąt osiem procent, na drugim miejscu jest masło w porządku, potem woda, ale potem jest żelatyna wieprzowa, potem jest stabilizator, potem błonnik rośliny bambusowy, mączka chleba świętojańskiego i tak naprawdę ni pies, ni wydra, coś na kształt świdra, nie wiadomo co to jest. Czy to jest ser twarogowy, czy to jest nie ser, nie wiem. Tutaj to jest taka ściema, że tak powiem, na maksa. Bardzo wiele serów topionych jest produkowanych w takich oto, zobaczcie, w folijkach, czyli produkujemy strasznie dużo plastiku, jeśli to kupujemy. No i ta folijka jest po to, żeby ten ser nam się w rękach nie rozpadał. Jak wyjmiemy z folijki, to on się i z lodówki on się jeszcze jakoś trzyma, ale tak naprawdę to, proszę Państwa, jest plastelina, z której możemy ulepić bardzo ciekawego ludka serowego, który nam powie, że w składzie, gdzie jest po angielsku, po francusku, po niemiecku, po rosyjsku, po nie wiadomo jakiemu, że ser Gouda to tylko pięćdziesiąt dwa procent, potem twaróg, masło, woda, mleko w proszku, sole emulgujące, czy znowu, czyli znowu fosforany A trzysta trzydzieści jeden, E trzysta trzydzieści dziewięć i tak dalej, sól, barwnik i tak dalej. No i coś, co lubią bardzo dzieci. O, zobaczcie, takie oczka i tu otwieramy i co w środku mamy? W środku mamy zwykłe pszenne paluszki, takie jak grissini. Chrupią, są bardzo fajne. No i do tego jest dosyć smaczny ser. No właśnie, czy to jest ser? No więc z czego to się składa? Składa się to tak, ser topiony siedemdziesiąt jeden i pół procent, który jest serem niepełnowartościowym. To nie jest taki ser żółty, który ma krótki skład, tylko on już został przetworzony i ma wiele składników. Jakich? Ser twarogowy, woda oczywiście, śmietanka, białka mleka, koncentrat minerałów mleka, sól emulgująca, polifosforany. Znowu mamy fosforany. A że to takie jest fajne, sympatyczne, no wiadomo, że lepiej, żeby dziecko zjadło coś takiego na przykład niż sześć krówek albo dwadzieścia lizaków, ale mimo wszystko pamiętajmy, my dorośli, że nie wszystko to, co w sklepie wygląda jak ser, tym serem naprawdę jest.